Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj z Anetką.
Cześć, cześć, pozdrawiam wszystkich.
Kochani, to, że wrócił aloes do sprzedaży i mamy go już w sklepach ogólnie dostępny, to zachęcam do tego, aby poczytać o nim, aby wejść na stronę i zobaczyć, jakie tu jest bogactwo. Moja opinia na temat tego aloesu to jest the best, bo on mi pomógł razem z Immun V w sarkoidozie płuc. On też jest fantastyczny dla osób, które mają alergię, astmy, problemy jelitowo-żołądkowe i mamy mnóstwo opinii, ale wiecie, najlepsze opinie są naszych klientów, którzy przychodzą do naszych sklepów i się dzielą. I Anetka właśnie dzisiaj przyszła i zaczęła mi opowiadać swoje doświadczenia z aloesem i ja mówię, dlaczego ja mam tylko to usłyszeć? Chciałabym, żeby cały świat usłyszał o tym, jakie bogactwo mamy w tych kartonikach. Anetka, podziel się z nami, dlaczego Ty akurat używasz ten aloes?
Słuchajcie, mam problemy z wątrobą, bo jestem po żółtaczce. Jako dziecko przechodziłam i dosyć często zdarzało się tak, że nie mogłam jeść wszystkich pokarmów. I kiedyś któregoś pięknego dnia miałam bardzo dużą niestrawność i tak mówię, no już słyszałam, że aloes jest lekiem na wszystko, <laughs> więc mówię, za-, przetestuję na mój żołądek i wątrobę i wiecie co? Cudo. Cudo, najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek ever mogłam sobie zafundować. Oczywiście nie uwierzyłam na początku, bo mówię autosugestia i <laughs> tego, tego, ale później spróbowałam jeszcze raz przy ponownym problemie i okazało się, że to działa. Działa w stu procentach. Słuchajcie, ja bez tego się nie ruszam. To jest moje, moje w lodówce. Chowam głęboko, a jak już nie ma, bo był taki, e, czas, że nie mieliśmy go, no niestety musiałam się podzielić, ale nie bardzo mi to szło, bo powiem Wam szczerze, że, e, to jest tak jak każdy w aptece powinien mieć swoją prywatną apteczkę, gdzie jest opatrunek, to jest aloes. To jest podstawa do wszystkiego, bo on naprawdę na wszystko. Na jelita, na żołądek, na wątrobę. Rewelacja. No i przede wszystkim słuchajcie, to, że jest słońce na dworzu, to nie znaczy, że zaraz nie będziemy chorować.
Mm.
A jak wcześniej zaczniemy, to będziemy zdrowe. Chy-, no chyba, że ktoś lubi chorować, no to ja, nie, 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 to nie polecam, nie, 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 absolutnie nie kupuj tego, bo wtedy będziesz zdrowy, a to już może być problem dla ciebie.
To nie polecamy wtedy. <laughs> Ja jeszcze dodam, słuchajcie, że kiedyś przeczytałam, nie wiem, Anetka, czy Ty wiesz, ale ja przeczytałam, że aloes drzewiasty jest na pięćset jednostek chorobowych. I ja pomyślałam sobie, na pięćset jednostek chorobowych liście, w ogóle jakieś drzewo, jakiś krzak, w ogóle byłam w szoku tą ilością.
Dokładnie.
Na pięćset jednostek chorobowych, słuchajcie, my mamy własną plantację Organic Life, mamy wydzieloną własną plantację drzewiastą, drzewiastą, <laughs> aloesu drzewiastego na Sycylii i tam jest pilnowany, aby żadne zanieczyszczenia nie dotknęły naszych aloesów, więc Wam bardzo serdecznie polecamy.
Tak. Jest. Ale Tak.
Słuchajcie, my sobie polejemy. Polej, Anetka! <laughs>
Na dobry dzień.
Na dobry dzień, na początek dobrego dnia, bo Anetka jest moim pierwszym dzisiaj klientem. Mam nadzieję, że nie ostatnim, więc słuchajcie, więc lejemy sobie ciut zdrowia i Wam też życzymy dużo zdrowia, dbajcie o siebie, tak jak Anetka mówiła, idzie jesień, aloes drzewiasty jest najlepszy, do tego Immun V.
A, to nie wiedziałam. Nie, nie, polecamy. Poczekaj.
Oczywiście o witaminie C my nie wspominamy i o witaminie D trzy plus K dwa, bo my wierzymy w to, że Wy zażywacie to cały rok.
Tak. Bo wy to już to wiecie. Tak, wy to już wiecie.
Tak jest, dużo zdrowia.
Więc na zdrowie.
Mm, coś pysznego.
Pychotka. Pychotka.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.